Poproszę może teraz właśnie ciebie, Daniel, żebyś, ponieważ ty pomysłodawcą jesteś, oficjalnie otworzył dzisiejszy zlot samochodów tuningowych i motocykli oraz samochodów historycznych i motocykli historycznych.
No to oficjalnie według całej ekipy tutaj w imieniu chciałem ogłosić, że zlot rozpoczęcia z lata z motoryzacją uważam za otwarty.
Brawa!
I wielkie brawa i tym właśnie magicznym otwarciem rozpoczęliśmy dzisiejszy zlot. Bawcie się Państwo dobrze.
Ktoś łapie, łapie mnie za kołnierz, patrzy, patrzy w moją twarz. Ktoś krzyczy, krzyczy mi do ucha, swoją, swoją stronę pcha. O, po co tyle hałasu? O, nie mam już dla ciebie czasu. Ktoś mówi, mówi, że mnie kocha, budzi, budzi mnie co rano. Ktoś stwierdza, że jest bardzo późno, mówi, mówi mi dobranoc. O, po co tyle zamieszania? O, mam już dość tego kochania. Ktoś łapie, łapie mnie za kołnierz, patrzy, patrzy w moją twarz. Ktoś krzyczy, krzyczy mi do ucha, swoją, swoją stronę pcha. O, O, po co tyle hałasu? O, nie mam już dla ciebie czasu.
Dzień dobry, jest ze mną burmistrz Włoszczowy, pan Grzegorz Dziubek. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam serdecznie.
Podoba się panu taki zlot?
Tak, no przypomina mi może troszeczkę moje lata młodości.
Pamięta pan swój pierwszy samochód?
No jasne, Maluch 126, silnik 600, włoski.
Na oryginalnych częściach jeszcze, prawda?
Na oryginalnych częściach, tak. Rok 1981. Żółty z chromowanymi zderzakami.
Boże, wszystkie detale pan pamięta, tak?
Dokładnie.
Proszę mi powiedzieć jeszcze, a motor jakiś był w historii? Motorower?
Tak, Komarek i Romet.
I Romet, czyli wszystko polskie.
Polskie rodzime.
Polskie. Przed chwilą widzieliśmy, jak pan jeździł tutaj na SHLC. Jeździł pan wcześniej na takich motorach?
Tak, jeździłem, nawet na szybszych też również jeździłem, na ścigaczach, na ciężkich motocyklach również, ale zawsze moim marzeniem była SHL-ka i myślę, że kiedyś to marzenie się ziści. Ale taka, którą sobie sam doprecyzował, na oryginał oczywiście.
Motoryzacyjnie, proszę Państwa, zaczynamy od roweru. I śpiewamy same kłamstwa. Rower nie pije i nie pali, zupełnie taki jest jak ja. Aha, aha. Gdy kończy tydzień, nie utyka w korkach, tylko wyprzedza sznury aut. Rower jest wolny, choć ma łańcuch, zupełnie taki jest jak ja. Kiedy nie zatruje, kiedy na nim pruje, pełna kultura dzięki Na rowerze wszędzie się dojedzie.
Jest ze mną Marek Bełtowski, właściciel Syreny z roku.
77.
I to jest Syrena 105.
105. Bez żadnych literek, 105.
Marku, powiedz mi, jak stałeś się szczęśliwym właścicielem tejże Syreny?
Uratowałem ją przed złomowaniem 3 lata temu i wyremontowałem od podstaw.
Czyli wszyściutko od podstaw, tapicerka, silnik, wszystko, silnik też remontowałeś?
Tak, wszystko jest wyremontowane. Po kapitalnym remoncie wszystko jest.
A zawieszenie?
Też, wszystko.
I wszystko własnymi rękoma?
Tak. Każda śrubeczka jest wykręcona była i skręcona z powrotem.
Długo ci to zajęło czasu?
1,5 roku.
I ta praca trwała dzień w dzień?
Nie, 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 to popołudniami tylko. W wolnych chwilach.
Słuchaj, no to jest pasja, rozumiem to. Powiedz mi, czy często nią jeździsz?
Nie, od czasu do czasu.
Czyli tak w przysłowiową niedzielę, wycieczka taka delikatna z rodziną, czy sam?
Sam, raczej sam.
Powiedz mi jeszcze, co się najczęściej psuje w tej Syrenie? Zepsuło ci się już coś po tym remoncie całym, renowacji?
Raczej nie. Świece przede wszystkim.
Przede wszystkim świece. Będziesz się jej chciał pozbyć, czy to jest już taki rodzinny, członek rodziny, że tak powiem?
Tak, to jest taki rodzynek nasz w rodzinie już.
Czyli zostanie w rodzinie.
Któryś kolejny.
A to masz jeszcze jakiś, to pochwal się proszę.
No nie będę się chwalił, następne zloty będą inne samochody.
No ale zdradź chociaż tajemnicę, jest to polski samochód czy zagraniczny?
No wszystkie już polskie mam.
Wszystkie, to chociaż zdradź, ile ich jest.
No kilka.
3, 4?
Więcej.
No super, no to fajnie, że ktoś odnawia takie samochody i ma taką pasję. Dziękuję ci ślicznie.
Dziękuję również.
Rower ma dwa koła, jeden ślad. Wystarczą silne nogi, by nawinąć kawał drogi. Pod jasnym dachem nieba, zatrzymać się nie trzeba. Za parking nie zapłaci, w hotelu pod murami spać. Choć jeden raz. Rower nie pije i nie pali, zupełnie taki jest jak ja. Tylko ja tu mówię prawdę. Nie zagraża pirom, chyba że motylom, gdy nagle wpadnie w gęsty las. Pod drzewem czeka przywiązany, zupełnie jak na smyczy pies. Dziewczyn nie podrywa, chyba że dziewczyna świat na rowerze jedzie też. Na rowerze wszędzie się Rower ma dwa koła, jeden ślad. Wystarczą silne nogi, by nawinąć.
Jest ze mną pan Robert. Panie Robercie, jest pan właścicielem tego pięknego garbusa. Proszę powiedzieć, jak on się znalazł w pana rękach? Czy był sprowadzony, czy był kupiony tutaj?
Nie, kupiony był w Bielsku Białej.
A proszę mi powiedzieć, on był w takim stanie kupiony, czy pan go odnawiał?
Był remontowany.
Długo zajął remont? Znaczy od nowa, prawda?
Rok czasu praktycznie.
Sam pan odnawiał?
Nie, to robił blacharz, mechanik i tapicer.
Co było w nim zmieniane? Wszystko od podstaw było odnawiane?
Znaczy, nie, silnik praktycznie był taki bez żadnego tam remontu, tylko był uszczelniany, lakier był robiony nowy, tapicerka była w środku robiona nowa, a jakieś takie pierdółki, no nie?
Łącznie z silnikiem? Czyli wszystkie części są oryginalne?
Oryginalne, no.
W 100%.
No, tam 90 parę.
Mówią, że te samochody są z duszą. Kiedy chcą, to się psują, kiedy chcą, to jadą, prawda?
No tak jest, ja tam bardzo nawet nie jeżdżę, bo nie mam czasu, no nie?
A kto jeździ?
Nikt stoi w garażu.
Czyli takie wycieczki niedzielne?
No.
Fajne, bardzo fajny samochód. Dziękuję ślicznie.
Dzięki.
Drogi pod jasnym dachem nieba, zatrzymać się nie trzeba, za parking nie zapłacić, w hotelu pod murami spać. Choć jeden raz. Byle koła się kręciły, to się znajdzie czas. Na te grzyby, na te ryby, gdzie nie było nas. Na rowerze wszędzie się dojedzie. Rower ma dwa koła, jeden ślad. Wystarczą silne nogi, by nawinąć kawał drogi. Pod jasnym dachem nieba, zatrzymać się gdzie trzeba, za parking nie zapłacić, w hotelu pod murami spać. Choć jeden raz.
Proszę powiedzieć, jak przyjeżdżacie do Włoszczowy, do powiatu włoszczowskiego, zauważyliście, jak wam w ogóle się tu współpracuje z mieszkańcami? Czy oni chętnie oddają krew, czy nie? Czy nie za bardzo?
Można powiedzieć, że chętnie, chociaż są stali dawcy, którzy właśnie chętnie oddają krew. Na nowe osoby możemy liczyć jedynie w szkole, czyli w PCKR-ze. Tam uczniowie z miłą chęcią oddają krew. Teraz akurat jest okres wakacyjny, letni, także uczniów pewnie już nie ma, bo podejrzewam, że byłoby tutaj o wiele więcej osób. Ale jak i Agata, moja pomocniczka, wolontariuszka, jak i ja jesteśmy też z powiatu włoszczowskiego. Agata mieszka we Włoszczowie, ja mieszkam w Seceminie, także jesteśmy również mieszkańcami powiatu i ja sam oddaję krew Już prawie do 18 litrów krwi dobijam.
To jest srebrna czy już złota odznaka?
To już będzie odznaka złota, tak zwana pierwszego stopnia.
No to co, życzę wam. A, jeszcze miałem jedno zapytać. Podobają wam się takie samochody tuningowe? Zapytam pani.
Oczywiście, że tak.
Ale bardziej takie starsze czy młodsze?
Wie pan co, ja bardziej motocykle, jak już coś.
Rozumiem, a kolega?
Jak najbardziej samochody, aczkolwiek dodam jeszcze, że Agata marzy, żeby się dzisiaj na jakimś motocyklu przejechać, także podejrzewam, że jej marzenie się dzisiaj spełni.
No marzenia się spełniają. Dziękuję wam serdecznie.
Dziękuję również.
Ale maleństwo.
Nie wierzyłem, że go widziałem.
Słuchaj, u traktoru większy jest rozrusznik.
Tak. Ile koni?
13,5.
Jest ze mną właściciel najstarszego samochodu tutaj na dzisiejszym zlocie, pan Woldański. Proszę powiedzieć, opowiedzieć coś o tym samochodzie. Co to jest za marka, za typ i jak się znalazł w pana rękach?
Więc tak, Topolino to jest bardzo stara marka, ponieważ pierwsza konstrukcja powstała w 1936 roku we Włoszech i to było Topolino A. Późniejsze zmiany to było Topolino B i Topolino C. Natomiast ten egzemplarz ma nazwę Belvedere, czyli ta wówczas najbardziej luksusowa wersja, zrobiony na potrzeby konsumentów ze Stanów Zjednoczonych. Stąd i linia nadwozia i atrapa jest charakterystyczna dla samochodów amerykańskich. No i jak przystało na kontynent, prawda, <clears throat> amerykański, olbrzymia moc, 13,5 konia mechanicznego. Oczywiście silnik też bardzo duży, bo 562 cm sześcienne. Hamulce jednoobwodowe, bębnowe, dwa wloty powietrza, które wówczas pracowały jako klima. No i cztery miejsca siedzące, wygodne. Oczywiście zdejmowany dach i tyle.
Jak się znalazł w pana rękach?
Wertowałem Allegro w internecie. Znalazłem.
Czyli on był w Polsce?
Nie. Samochód został sprowadzony przez jakiegoś tam pana handlarza ze Starachowic. Wypatrzyłem, zadzwoniłem, dzięki temu, że tak blisko zainteresowałem się tym i kupiłem go.
A proszę powiedzieć, Czy on był kupiony w takim stanie, czy pan go odnawiał po prostu?
Jest po renowacji, 99% prac wykonywałem osobiście.
A części? W jakim stopniu są części oryginalne? W jakim procencie?
W tej chwili jest stuprocentowo oryginalny samochód. Na potrzeby użytkowania wymieniłem prądnicę na alternator od Tico. Możliwy jest powrót do oryginału. Wszystkie części są oryginalne. Sprowadzałem części i z Włoch, i ze Stanów Zjednoczonych. No, na chwilę obecną, praktycznie biorąc, tu nie ma nic z innego pojazdu.
Nieumyte usta, rozbiegane oczy, język w nowych ustach i kolejne toczy. Telewizor gada sto nieważnych bzdur, wojna u sąsiada, dobrze, że nie to.
Widzisz to samo, co wczoraj, jak oczy stają się błotem. Ci, co gustują w pozorach, ci, co lansują głupotę. Niewidoczne ręce kontrolują ruch. Koło coraz więcej papierowych słów. Nabijają kasy, a nam tylko żal, że do nowej rasy nie zapiszą nas. Yeah! Widzisz to samo, co wczoraj, kiedy się biją o fotel. Ci, co gustują w pozorach, Z naprawdę wielkim polotem.